Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w Ale Hop w Barcelonie.
To... Ale chłopie, powąchajmy, jak pachnie teenager feeling.
Powąchajmy.
Czujesz się jak nastolatka?
Ale słodkie.
Ale w sumie troszkę.
Ale ma jakąś nutkę czegoś. Nutkę z róży.
Ma taką nutkę takich perfumów, co były kiedyś na przykład Violetty sprzedawane.
Takie jakieś Barbie, jakieś coś tam, no.
No to bardziej childhood feeling.
Tak. Nagrywam wam to przywitanie, a teraz wam pokażę, co robiłyśmy od początku dzisiejszego dnia. Jesteśmy na śniadanku. Przed chwilą sobie dokupiłyśmy. Już jest trochę syf. <laughs> Ale no, są jogurciki, zobaczcie, jakie ładne jogurciki. Malwina ma ciasto i kawusia. Jogurcik. Dobra, wchodzimy do Zary w Barcelonie. Aha, bo jeszcze jest przecież...
Ale dzisiaj jest niedziela.
Aha. No to także tyle było naszego pójścia do Zary i do H&M-u. Konflikt rozwiązany. Czy iść tu, czy tu. Więc nigdzie nie idziemy, bo sklepy w niedzielę się tu otwierają o 12. Takie sieciówy jak Zara czy H&M. Nie wiem jak reszta, ale no. Więc idziemy do naszego celu.
Zara Man. Tak, to jest taka wielka...
Zara Bank. Aha, powiększone jest całe. No.
No.
Ej, duża.
Jak będziemy wracać, to tutaj wejdziemy.
Możemy, można. Już będzie otwarte.
Masz Bershka tam jest.
O. Nie wzięłam Marcysi paszportu Lego, żeby jej podbić pieczątkę.
Lego Store. Oh no.
Oh no. A może bym jej podbił na zwykłej kartce i ja bym jej wkleiła do paszportu.
No.
Oh no. Kurde, ej, nie wpadłam na to. Jakoś tak sobie też ubzdurałam, że jak w Londynie była taka kolejka to do Lego, to tu też tak będzie. Ej.
Ale to nie ma takiego gigantycznego, jak w Londynie był.
No tak, wiem, to jest ogromny. Okej, to Lego mamy kolejną rzecz na liście. <laughs> Przyjdziemy tu. Jesteśmy... Nie, bo teraz będzie mi źle odmienić. <laughs> Ej, przyświetla mnie.
Na placu de la Catalonia.
Jesteśmy tak, na placu de la Catalonia.
<laughs> Po prostu placu katalońskim.
Przyświetla mnie. Nic nie widzę. Ale o, palmy. Zdjęcie pod palmą.
I to jest taka dzielnica, w której jest dużo sklepów i takich dużych sklepów. Na przykład tam jest kilkupiętrowy Primark albo Zara.
Ej, pianinko. Ja chcę mieć zdjęcie przy pianinku.
O!
Ej, można grać?
To jest plac gołębi oficjalnie. Zobaczcie, ile gołębi. Ja nigdy nie widziałam tyle gołębi chyba w jednym miejscu. I tam sobie jeszcze też leżą na trawce. Jest pokazane, jak piesek będzie w tym wyglądał.
Dla psa.
<laughs> No już zepsuła.
Jakiś to już chyba za mała będzie.
No chyba psuje. Psuje wszystko. Sakra.
Jest patrz, tam dalej jest taka... Co bierzesz?
Tak, marzenie. Marzę o takiej zabawce.
Puppies and stickers.
Rajnotesów.
Eravamo indecisi se andare al Park Güell o fare ancora un giretto qua in centro, ma siamo venuti qua.
Teraz jesteśmy w porcie. Załapałyśmy się w ogóle na jakiś, nie wiem co to był, jakiś pokaz. Jakiś, nie wiem w sumie co to było. Później wam napiszę tu nazwę, jak znajdę w ogóle co to było. Wyszliśmy też do tego chyba muzeum, było chyba wejście tam za darmo, mogliśmy wejść. A tu jest teraz tyle łódek, żaglówek, statków, wszystkiego. Wow. Ładnie. I palmy są wszędzie, palmy. <laughs> Co za skok! Mewa wskoczyła do wody. To był skok za 10 punktów. <laughs> Mewy są, stateczki. Tutaj jest, o patrzcie, kolejka. Jezus, nie ma szans, że ja tam bym weszła. O, tam wysoko, patrzcie. Nie ma szans, ale zobaczcie, ile tu jest żaglówek. Czekajcie, bo ludzie chodzą mi tu. Palmy pełno, tam się jeszcze przejdziemy w tamtą stronę. Tu są żaglóweczki, zobaczcie, ile jest różnorodnych. O, mewa, proszę bardzo. Malwina sobie już usiadła. No trochę już przeszłyśmy kawałek. Tyle już kilometrów robimy. A proszę pomachać. O Jezu, włosy trzeba rozpuścić. Oh my god, modelka. <laughs>
Możliwe.
Idziemy, idziemy, wracamy już do centrum, do hotelu i idziemy na basen. Jest giga ciepło dzisiaj. Duszno, o, duszno jest. Ale tu jest ładnie.
Ale ładnie.
O, tu jest ładnie. Testing już został, znaczy ten, w sumie zostało spróbowane, zanim został gryz wykonany. Ja sobie wzięłam, zobaczcie, ice cream, <laughs> mango loda. Malwina wzięła tiramisu, poszła do sklepiku obejrzeć. Jaki ładny sklepik.
Valencia Mallorca.
<laughs> Jak ładnie. Nie wiem, co tutaj się dzieje dzisiaj. Co to za impreza, że tańczą. Gra orkiestra. <laughs> Fajnie to wygląda. Nie wiem, co to jest, ale wygląda fajnie. Ma vibik.
Teraz przyszłyśmy na basen. Trochę cień się zrobił. Trochę nawet wieje z lekka. Ale i tak jest przyjemnie. <laughs> Zobaczcie, leżaczki, muzyczka. Wszystko jest. Dobra, jest ogólnie mega płytko, bo dotąd mi sięga woda do pasa. Ciekawostka? Byłam 2 miesiące nad morzem i ani razu nie weszłam do morza głębiej niż do pasa, nie? Powiem wam, że jest jednak zimno. Wskoczyłam do tego basenu, no wyszliśmy do tego basenu, byłyśmy, ale powiem wam, że było ciężko wejść. Chłodna woda. W sensie, no jak już weszłam, to było wiadomo, nie, że przyjemnie. <laughs> Ale jak nie ma takiego, bo ogólnie jest ciepło, tylko nie ma słoneczka. No to wiecie, to ciężko. Dobra, idę się przebrać. O tyle dobrze, że włosów nie zamoczyłam, to w sumie nie muszę ich, wiecie, myć ani nic. Idę zobaczyć tylko, czy Malwina mnie wpuści do środka. Czy ma kartę, czy ten. Czy już się skończyła myć. No bo zobaczymy jeszcze na drugą stronę. Ej, ale no faktycznie tego zamku w ciągu dnia nie widać. A nie, widać, widać. Dobra, żartuję, co ja wam tam gadam. No jak go widać, jak ktoś tutaj siedzi? Nie, nikt tu nie siedzi. O. Fajnie tu jest, mega ładnie. Teraz wam pokażę, jak tutaj wygląda miasteczko. I tam z tyłu daleko jest ten zameczek, co wam pokazywałam w poprzednim odcinku. Był tak podświetlany, świecił ładnie. No. Fajnie, przyjemnie tu. Ładnie. Witamy, witamy ponownie. Zrobił się tu jakiś straszny hałas. Teraz idziemy do parku i po Sagradę porobić foteczki, bo wczoraj było mocno deszczowo. I na Łuk Triumfalny i Barceloneta. To nasz plan na dziś. <laughs> Zapraszamy do zwiedzania razem z nami. Dzisiaj ponownie widziałyśmy Sagradę, tylko dzisiaj już troszeczkę w lepszej pogodzie, w lepszej odsłonie. I jeszcze zrobiłyśmy sobie foteczki przy takim fajnym miejscu, gdzie widać całą, przy jeziorku. To było też kręcone, była scena z Violetty. Tak, ja fanka, my fanki wielkie Violetty. Jezus, zielone mamy, zatrzymaj się, proszę zatrzymaj się, bo mam zielone.
Ciepłe, ciepłe.
<laughs> Dobra, już przyszłyśmy. Teraz idziemy, nie wiem jak to się nazywa, to duże, ale idziemy do parku Ciutadella, tak się mówi? Ciutadella?
No.
Ciutadella?
Dela Cittadella.
Della Ciutadella. No i właśnie tam idziemy. Teraz idziemy, idziemy. No. Fajnie, zwiedzanie Barcelony, be like. Bardzo klimatyczne, urokliwe miasteczko.
Dotarłyśmy teraz do parku. Już zapomniałam, jak się nazywał. No przed chwilą powiedziałam.
Teraz Glorias.
Park de las Glorias? To jakoś tak mówiłam, prawdopodobnie. Zobaczcie, tu wszędzie, tam ludzie sobie robią pikniki, jeżdżą na deskorolce. Oh my god, no bałam się, że mu wystrzeli. Jeju, jeżdżą na rowerach, na deskorolkach. Są jakieś takie place zabaw, ławeczki. O, mewy latają. Wszystko się zgadza. Jacie, tu jest woda na tym. Tu jest woda w tym. Ej, będzie fajne zdjęcie w wodzie tego. O. Tego. To też wam napiszę, jak się nazywa to poprawnie, bo nie chcę przekręcić tej nazwy. Ale ładnie tu jest, ładnie, ładnie. To jest tak. Tu jest tak. Ogólnie zrobiło się mega duszno, ale jest dzisiaj taki fajny wiaterek. Idziemy też w międzyczasie coś jeszcze zjeść, bo trochę w sumie od śniadania trochę minęło. O, będziemy teraz grać w warcaby, zobaczcie. <laughs> Będziemy grać w warcaby bez warcab. <laughs>
Że tu mam warcaby, nie widzisz?
Nasza kolacja. <laughs> Obiado kolacja. <laughs> Pizka.
No.
<laughs> Najedzone, idziemy dalej. <laughs> Musimy to rozchodzić. Teraz tylko, żeby nam się spać nie zachciało. Co?
Właśnie mi się już chce.
Już ci się chce?
No.
<laughs> Niedobrze. Tam masz ławkę. <laughs>
<laughs>
A nie, właściwie to krzesła. I to są śmieszne te krzesła poustawiane wszędzie.
No fajne.
Zauważyłaś to? Zaraz wam pokażę krzesła. Wcześniej jak byliśmy przy takich ulicach, gdzie auta normalnie tak bardziej jeżdżą, to też sobie stoją takie randomowo dwa krzesełka po prostu.
Po prostu mają ławki.
Zamiast ławki to takie krzesełka. No, tak o się prezentują. Vintage, second hand. Trochę drogi, ale faktycznie miał spoko rzeczy.
No.
Jak ktoś się takimi vintage, na tych vintage'ach zna.
No widać, że raczej jakościowe.
No, więc taki luksusowy second hand. Dotarłyśmy do parku, teraz się wspinamy po schodach na górę. Leci muzyczka. Latają papugi. Przed chwilą widziałyśmy pióro papugi. O, zielone takie było. Z przejściem na niebieskie. Uuu, ładne.
Ej, będą oświadczyny dzisiaj. Ej, gdzie jest mój pierścionek? Patrzcie, Malwina mi się dzisiaj oświadczy. <laughs> Gdzie jest mój hot Hiszpan?
Terra, la cenere, mi hai rotto la terra.
To jest słodko. Malwina, czemu my tam nie tańczymy?
Właśnie.
Dlaczego my nie tańczymy tak jak reszta ludzi? Ale fajnie. Zobaczcie. Patrz, pływa się, mówiłam, że się pływa. Ej, mówiłam, że się gdzieś pływa. Także wychodzimy z parku, tam imprezowali, tańczyli, chcieli nas <laughs> wziąć do tańca już. Tam osobno były też towarzyskie też były tańce, takie latino, że sobie parki tańczyły. Nie wiem, czy to była jakaś lekcja tańca, czy po prostu tak sobie tańczyli. Będą też tam oświadczyny. Gdy panie szykowały taką ładną, wiecie, ściankę na oświadczyny. Także nie zdążyłyśmy zobaczyć, jak się oświadczają. Tutaj też muzyczka leci, grają, wszystko fajnie. Jednak są łódki, jednak się pływa.
Co, pływamy?
No nie wiem, w sumie. Tak, żeby tylko popływać tutaj. Myślałam, że to jest większe takie w sumie też. Ale dobrze widziałam, że to tutaj. To my pod łukiem triumfalnym. <laughs> Trwa sesja zdjęciowa, bo są dobrze lampy, robią dobre oświetlenie. Oh my goodness, co oni do nas mówią? To nie do nas. Malwina jest w swoim żywiole, jesteśmy już w drugim Ale Hop dzisiaj. Znaleźliśmy kolejny Ale Hop. O, a ja już kupowałam dzisiaj, o, te pierścionki mam. Są jeszcze białe. No nie, czemu tam nie było białych? Patrz, jakie ładne białe są. Ej, jakbym wiedziała, to bym wzięła te. Naprawdę.
O, ładne.
No, te z gwiazdką, takie ładniejsze są. I muszelkę mają.
Co za krowa?
Co? To ty? To ty?
Ej no. Patrzcie, jakie ładne. Ja dzisiaj kupiłam te niebieskie, bo nie wiedziałam, że jeszcze takie były. Zostawił ją włączoną. <laughs> Ogólnie to taka chodzi, wiecie, jak są takie chodzące pieski na baterię, no nie?
Myślałam, że taką miśkę.
To ja sobie przeszłam obok i się spojrzałam na tą krowę, co tak muczała. Bo no o tam łazi, teraz wam pokażę. O tam taka mała chodzi, biała krówka. I ja obok niej przeszłam i się na nią spojrzałam. I pan ochroniarz też obok niej przeszedł, się na nią spojrzał i ją wyłączył. Ale no, jest jeszcze, na dół jest jeszcze.
Wow!
I po chwili, jak przeszłam, to on ją wziął, wyłączył, ale później ją z powrotem włączył, także i sobie chodzi od nowa. Śmiesznie, prawda? Śmieszna historia. <laughs> Nie mogę. Ej, to ja się śmieję, nie ty. Ale u góry był lepszy kaktus, bo u góry ten kaktus po mnie dosłownie wszystko powtarzał, a ten...
Nie masz przyjaciół, Julka?
Słucham?
Nie masz przyjaciół, Julka?
<laughs> No bo śmieje się razem ze mną, no co? Mój bestie! Jesteś moim bestie? Tak. Ej! <laughs> Ej, nie odpowiedział mi, że tak! Ej, fake ass. <laughs>
Nie skomentuję. Wow!
Właśnie oglądałyśmy show. Wow. Jak tańczyli, wiecie, jakiś tam hip-hop, breakdance, różne salta i tak dalej. Początek fajny, jak każdy miał swoją solówę, no ale troszeczkę tak przyciągali.
Julka myślała, że naprawdę przeskoczą przez głowę.
Nie, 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 nie wierzyłam w to, bo to było takie ten.
Starzy naciągacze.
No, nie przeskoczy. No. Boże święty. Ogólnie czuję się oskamowana. <laughs> Kupiłam sobie znowu tego Liptona Mango Maracuja, bo go jednak nie ma w Polsce. I co? Ostatnio za niego zapłaciłam euro. Zapłaciłam 3 euro za dwie wody i Liptona, a teraz za tego zapłaciłam 2,20. <laughs> Scam. Total scam. Masakra. Dramat. Nie podoba mi się to. Ten sam sok w innym sklepie na lotnisku. Ja wiem, żeby byłby mega drogi, ale no masakra. Pół sklepu zwiedziłyśmy z bochenkiem chleba i serkiem.
Jezu, ty nagrywaj tak krzywo.
I tak nikt nie wie, co mówię. I z serkiem Philadelphia. Po czym trzeba było też dokupić nóż, bo nie mamy noża w hotelu. I kupiłyśmy rogaliki, maliny <laughs> i jogurciki truskawkowe. Polecam. <laughs>